szóstego września wcale nie trzeba było stawać na głowie ani wykonywać innych dziwnych ruchów, by wygrać z Serbią. Przekonała o tym reprezentacja Polski dziennikarzy, która na stadionie Poloneza w Warszawie podjęła i pokonała kolegów po fachu z Serbii. A po meczu największym problemem okazało się podanie prawidłowego wyniku.
sześć dwa? Czekaj, siedem dwa? Nie, no straciliśmy jedną bramkę, tak? A strzeliliśmy.
A strzeliliśmy ich przez grzeczność, powiemy kilka, na co mamy dobrze widoczne dowody. Mimo niezłej skuteczności trener Jagoda jak zwykle był surowy i wymagający dla swoich podopiecznych.
Paro, wracamy do połówki i znowu rozpoczynamy robotę.
A w przerwie o poprawę organizacji gry defensywnej naszych rywali postarał się nie kto inny jak Dragomir Okuka.
Misle da je lako. Da, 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 da. Ne može, ne može, mora se. Dzień dobry, jak dobry? Przegrywamo. Szkoda. Ne najlepiej ti naši graju, ali dobrze kritikuju tam nas, našu pracu. Vi bardzo dobri, zaskočili ste me. Dobrze grate, dobrze pišete.
Wskazówki byłego szkoleniowca Legii poskutkowały. Druga połowa zakończyła się remisem. W efekcie wszyscy byli zadowoleni, a najbardziej chyba z faktu, że udało się rozegrać międzypaństwowy mecz na godnej rangi tego wydarzenia murawie. Najsłynniejszy wychowanek Poloneza Wojciech Kowalczyk w latach młodości o takiej nie śmiał nawet pomarzyć.
Tak naprawdę jeszcze w dwa tysiące trzecim roku, jeśli ktoś tutaj bywał, to widział bardzo mocno zniszczoną nawierzchnię, zwykłą, piaszczystą, powiedzmy mączkową bieżnię. Aktualnie dzięki staraniom Ośrodka Sportu, Biura Sportu oraz decyzji Rady Miasta dostaliśmy inwestycyjne pieniądze na wykonanie, na modernizację stadionu z prawdziwego zdarzenia. Odbyło się to w dwóch etapach. Oczywiście pierwszy etap to było położenie sztucznej trawy, sześćdziesiąt pięć milimetrów, trzecia generacja piaskowo-gumowa. Na dzień dzisiejszy jest to i jedno z dwóch boisk w Polsce, które posiada jednogwiazdkową rekomendację FIFA. Dokładnie dwa miesiące temu zakończyliśmy inwestycję w postaci budowy pełnowymiarowej bieżni okólnej, tartanowej wraz z trybunami na tysiąc miejsc.
Obiekt, jeśli chodzi o biegi, został pozytywnie zweryfikowany przez Polski Związek Lekkiej Atletyki, który potwierdził spełnianie wymogów jafowskich do rozgrywania zawodów na wszelkich poziomach.
Po efektownej wygranej reprezentacja dziennikarzy obiecuje nie popaść w samouwielbienie i już szykuje formę na rewanż.